Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Słońce wzejdzie o siódmej czterdzieści trzy, a zajdzie o piętnastej dwadzieścia trzy. Imieniny obchodzą Dariusz, Urban i Gabriela. Wszystkim solenizantom tradycyjnie wszystkiego niemożliwie pięknego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Motto na dziś? Gdy staniesz się prawdziwy, świat wyda ci się szalony. John Lennon. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Roślin Wiecznie Zielonych. czterdzieste szóste wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zaczynamy. Przed nami święta Bożego Narodzenia. Dla wielu mediteuszek i mediteuszy to bardzo szczególny czas. Czekają na te wydarzenie, na Wigilię, na święta Bożego Narodzenia przez cały rok. Będzie wigilijny stół, będzie opłatek, będą prezenty, będą najbliżsi, będzie miłość, będzie znowu ofiarowanie jakichś obietnic. Ja mam propozycję na Wigilię, która się zbliża. Bez względu na to, czy obchodzisz, czy nie. Mam propozycję, żebyś wybaczyła albo wybaczył. Przede wszystkim samej sobie, samemu sobie. Za wszystko to, co ci się nie udało do tej pory. Za wszystko to, co olałaś albo olałeś w życiu. Za wszystko to, co po prostu w jakikolwiek sposób dojechało cię w tym życiu, z twojej winy, żebyś sobie wybaczyła albo żebyś sobie wybaczył, żebyś stanęła przed sobą i powiedziała po prostu do siebie przepraszam albo powiedział przepraszam. Namawiam cię też do tego, żebyś przypomniała albo przypomniał sobie osoby, które zostały przez ciebie w jakikolwiek sposób obrażone, którym wyrządziłaś albo wyrządziłeś jakąkolwiek krzywdę. I przed tymi świętami Bożego Narodzenia napisała, albo żebyś napisał, albo napisała maila, że przepraszasz. To bardzo proste. Nieraz jest trudno nam się zebrać do takiego słowa przepraszam, że za coś żałujemy, że coś zrobiliśmy źle i się przyznajemy do tego. Chowamy to bardzo głęboko, nie pozwala nam na to nasza duma, czy żeńska, czy męska. Nigdy nie chcemy wyciągnąć pierwsi ręki, bo w wielu przypadkach nie wiadomo, po czyjej stronie leży wina. Ale w tym roku namawiam cię do tego, żebyś zrobiła to od tak, bo taki czas, bo taki klimat, żeby przebaczyć, żeby ofiarować przebaczenie. I oczekując też przebaczenia z innej strony, bo ono na pewno przyjdzie do ciebie prędzej czy później, żebyś wykonała ten gest pojednania albo wykonał ten gest pojednania. Gest pojednania do samej siebie, do samego siebie oraz dla wszystkich tych, którym jakikolwiek zło poleciało w twoją stronę. Wybaczanie to jedna z najbardziej potężnych energii na świecie.
Wielu się godziło ze sobą, wielu wrogów śmiertelnych godziło się ze sobą, wiele armii, które stawały naprzeciwko siebie i siały zniszczenie, potem się godziło pomiędzy sobą. Ofiarowali sobie najpiękniejszą energię, energię miłości i zrozumienia, energię przebaczenia, bo te dwie energie zawsze, ale to zawsze idą ze sobą. Trzeba mieć niesamowite jaja, żeby przyznać się do błędu i przeprosić kogoś, ale jeszcze większe jaja i jeszcze większe, większą motywację trzeba mieć do tego, żeby przeprosić samego siebie albo samą siebie. Namawiam cię do tego bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jak przebaczyć samemu sobie? Jak rozmawiać ze sobą? Jest bardzo prosta metoda. Stań sobie przed lustrem, popatrz sobie głęboko w oczy i zastanów się, za co sama siebie albo sam siebie chcesz przeprosić. Dlaczego to robić? Właśnie dla swojego dobrostanu, dla wszystkiego tego, co ci się będzie wydarzało w życiu. Nie ma gorszej energii, jak noszenie w sobie urazy do samego siebie. Zauważ, że sama ze sobą albo sam ze sobą jesteś dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez cały rok, od momentu narodzin aż po moment, kiedy zmiecie cię z planszy. Nie możesz żyć z kimś, kogo nienawidzisz, do kogo cierpisz jakąkolwiek urazę. Więc wybacz sobie, powiedz sobie, że się kochasz, że siebie kochasz. Wybacz także swoim wszystkim tym, których uważasz, że uraziłaś albo uraziłeś podczas cały ten rok, który miał miejsce. Zobaczysz, jak twoje życie zacznie się zmieniać. My jako ludzie jesteśmy trochę zacietrzewieni, to bardzo trudne słowo, a jeszcze mam problemy z gardłem. I nosimy urazę i oczekujemy, aż ktoś do nas pierwszy przyjdzie, wyciągnie rękę do zgody, albo my powiemy wtedy spadaj, albo przyjmiemy tę zgodę. Ale w tym roku zróbmy inaczej. To my ofiarowujmy zgodę. To my nieśmy tą dobrą zgodę do wszystkich tych, którzy wydaje nam się, że na to zasługują, albo też nie zasługują. Dajmy im to po prostu z takiego ludzkiego odruchu. Ale dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie w taki sposób, żeby samym sobie wybaczyć. Żeby wybaczyć sobie wszystko to, co się nie udało, co przeszło, co przegapiliśmy. Może mieliśmy do siebie jakąś pretensję, czegoś nie zrobiliśmy. Zróbmy to. To ofiarowanie jednej z najpiękniejszych energii i zobaczycie, jak to się wszystko zmienia. Zapraszam Was bardzo serdecznie na środę, na godzinę dziewiętnastą na kanał Mediteusz, gdzie będzie podcast specjalny. Podcast, który rozkminiałem przez ostatnie kilka tygodni i w końcu udało mi się namówić moich niesamowitych, wspaniałych przyjaciół, państwa Ratyńskich, Gosię i Krzysia Ratyńskich oraz dyrektora do spraw szczęścia Jarka Guca, autora jednej z najlepszych rozwojowych książek ever, które miały okazję ukazać się ostatnio na rynku wydawniczym. Będziemy rozmawiać o tym, jak zapewnić sobie dobrostany. To będzie długi, całkowicie inny podcast od tych, które znacie z kanału Mediteusz czy z codzienników motywacyjnych. Naprawdę bardzo Was zapraszam na godzinę dziewiętnastą w środę dwudziestego pierwszego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Kawowiczom jak zawsze dziękuję bardzo serdecznie. Kłaniam się wam do samej ziemi. Jesteście najlepszą społecznością, jaka się może trafić każdemu internetowemu twórcy. Dziękuję za wszystkie postawione kawy na buycoffee kropka to slash mediteusz. Dziękuję wszystkim tym, którzy wytrwale oglądają reklamy na YouTubie. Łapkują w dół czy w górę, nie ma to żadnego znaczenia. Dziękuję wam za to, że jesteście. Jesteście najcudowniejszą społecznością. Dziękuję wam za wszystkie maile, za wszystkie wiadomości z życzeniami powrotu do zdrowia. Dziękuję wam za wszystkie przepisy, które miały uratować moje gardło. Ja śmiem wyjaśnić natychmiast. Ja nie byłem chory na anginy czy na żadne inne rzeczy. Po prostu ja od czasu do czasu mam tak, że przesilony aparat mowy i gardło po prostu wysiadają, odmawiają współpracy na kilka dni. I tak też było tym razem. Po prostu przeforsowałam, nagrywając bardzo dużo treści i na YouTube'a, i zawodowych. No, jakby gardło nie wytrzymało. Ale jestem, działam, mówię, byłem u foniatry, wszystko w porządku. Więc dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Do usłyszenia jutro o godzinie szóstej rano. A w środę zapraszam was serdecznie na specjalne świąteczne wydanie podcastu mediteusz Light. Mówił do was Paweł z kanału Mediteusz. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.